No to witajcie. Tak sobie pomyślałem, w końcu trzeba coś nagrać na to ty ponad tysiąc widzów. Chciałem wam bardzo wszystkim podziękować. Wszystkim, od, od, którzy oglądają mnie dopiero teraz, którzy dopiero obejrzeli nawet i jeden filmik, którzy zasubskrybowali, którzy nawet nie zasubskrybowali, to nieważne. Ważne, że chociaż widzieli jeden filmik. No zawsze to motywuje, to liczba wyświetleń, że tak powiem, do dalszego robienia. No, powiedzmy szczerze, no jeżeli by było dwa, trzy, cztery, dziesięć wyświetleń na filmiku, no to nie wiem, czy niby to robię na początku dla siebie, no ale to wiecie, można robić dla siebie. Cały czas to robię dla siebie, nie powiem, że nie, tylko że jeżeli widzicie, że i tak tego nikt nie ogląda, no to po co tak? A tak to chociaż ja wychodziłem z założenia, że po prostu sobie zrobię taką małą, hmm, jakby to powiedzieć, historię, taki mały pamiętnik o właściwie na YouTubie moich gier M M O i później przerodziło się to w coś innego. Postanowiłem, skoro ja szukałem powiedzmy w jakimś questie, zaczęło to się wszystko praktycznie od Iona, ja szukałem w questie jakiegoś miejsca, aby to znaleźć, ciężko, gdzieś tam na YouTubie musiałem szukać, wpisywać pierdoły, poradniki szukać, co zrobić, jak zrobić. Postanowiłem, że właśnie mało jest ludzi, którzy robią takie poradniki dla, dla początkujących graczy, którzy też nie mogą się powiedzmy odnaleźć w jakimś questie, nie mogą czegoś znaleźć, więc właśnie od Iona praktycznie to się zaczęła ta przygoda. No i w międzyczasie postanowiłem też pokazywać nowe gierki, które mogą was zaciekawić, które mogą właśnie wam pokazać. Może akurat znajdziecie swoje M M O, tak jak ja to zrobiłem kilkukrotnie. Po prostu sobie czytam jakieś tam newsy i później nagrywam o tym jakąś tam krótką mini informację, takie podstawowe, żebyście wiedzieli, czy na pewno chcecie w to zagrać, czy żebyście musieli później szukać, czy jakie tam są rasy, klasy i te, i te inne podobne rzeczy, żebyście wszystko mieli na talerzyku i praktycznie po tym filmiku byście mogli zdecydować, czy warto ściągać, czy nie, bo wiadomo, teraz gierki mają około dwudziestu, pięćdziesięciu giga nawet co niektóre, więc to jest trochę czasu, nie wszyscy mają powiedzmy jakiś zajebisty internet. Sam należę do tych, co mają tylko tak dziesięć mega, no żebym miał więcej wysyłu, to pewnie jeszcze bym streamował, ale mam z pół mega chyba wysyłu, więc streamować nie ma nawet na czym. Więc już bywało mnie lepiej być nie może, tak to jest jak się mieszka w zapchanej dziurze. Tak to już bywa. No ale nic, co jeszcze chciałem oprócz tych podziękowań, no, no wiadomo, na pewno Warcraft, super. Jesteś ze mną od początku, to masakra, nie myślałem, że ktoś może ze mną tyle wytrzymać. Ale dobra, <laughs> niech będzie. Oczywiście są jeszcze inni widzowie, ale dla ciebie to, to w szczególności się należy, bo naprawdę jesteś chyba od czterdziestego widza, ale jak miałem sub-, czterdzieści subskrypcji na kanale, ciągle jesteś, ciągle zostawiasz jakieś komenty, ciągle oglądasz, ciągle, tak powiem, dajesz mi rady, co bym mógł jeszcze poprawić, co bym mógł zrobić, także super, dzięki za to. No pozostałem oczywiście też równo, nieważne czy jesteś tysięczny, czy jesteś dwudziesty, czy jesteś pięćdziesiąty, wszyscy się dla mnie liczą, także dzięki wam wszystkim. No i co to jeszcze by powiedzieć? A tak w skrócie chciałem wam powiedzieć, od czego właściwie moje, moja historia M M O się zaczęła, jak to się wciągnęło, że nagle rozwinęło się praktycznie od dwunastu lat już.
Hu, kawał czasu, ja pierdzielę, człowiek gra w te M M O różnego rodzaju, a więc tak, przejdźmy może od pierwszej mojej gry, która właściwie była, tak pomyślicie sobie, że Tibia. Otóż nie. Właśnie wszyscy koledzy, ja coś pamiętam na lekcjach informatyki, bo wtedy jeszcze internetu jako tako nie miałem, zagrywali się w Tibia. Ja spróbowałem, pograłem, powiem, z dziesięć minut, no niestety stwierdziłem, że to jednak nie jest dla mnie i chcę poszukać czegoś trochę ładniejszego, jak czegoś lepiej wygląda jakoś, chociaż widać te skille. Nie wiem, już wtedy byłem wymagający. Może to przez gry single. No i znalazłem sobie, w końcu też dostałem internet, znaczy no, rodzice, no bo wiadomo, wtedy miałem chyba z piętnaście lat, załatwili internet, ja na siebie nie mogłem, to była radiówka. No i wtedy znalazłem sobie Tank Online. Pewnie nie kojarzycie tej tytułu, jest to bardzo niszowy tytuł, ale w tej grze spędziłem pierwszy swój rok chyba życia M M O. Jest to gra, która była głównie nastawiona na grind. Je-, w całej grze był tylko jeden, wyłącznie jeden quest, który się robiło na pierwszym levelu. To była odpowiedź na jakiś quiz, na jakieś pytanie, dostawało się za to trzeci level. To był koks. Maksymalny level to był chyba około sto pięćdziesiąty, jeżeli ko-, pamiętam. Ja zakończyłem na sto piętnastym po roku czasu, więc to była trochę grindówka, nie to co teraz. Level cap osiąga się w tydzień, dwa, w tych nowych M M O, co też trochę dla mnie jest przegięciem, no ale cóż zrobić. Tak bywa, takie czasy, coraz więcej casuali, no ja hardkorowcem też nie jestem, w końcu mam pracę, życie i w ogóle. Yy, co by tu jeszcze? No to właśnie to był Tank Online i pozdrowienia dla gildii, którą pamiętam do tej pory, Members of Hell. Byliśmy jedyną polską gildią bodajże, która była na drugim miejscu w rankingu na, ser-, na całym serwerze, więc było naprawdę spoko. No i później gierka ta jakoś już opadła, ludzie zrezygnowali, więc ja postanowiłem poszukać czegoś nowego. Tułałem się pomiędzy mniejszymi tytułami i następnym, który mnie na dłużej zatrzymał, było Jade Dynasty. Dosłownie mówię wam, najlepsze P V P, jakie w życiu widziałem w tej grze jest. No może nie chodzi o mechanikę samą, ale ilość tych elementów P V P jest kosmiczna. Spędziłem w tej grze około dwóch lat, trzech lat właściwie i nie żałuję ani minuty. Wspaniale. To była moja pierwsza gra, gdzie było właśnie takie koks P V P, że tak to powiem. Jednak item shop zniszczył totalnie tą grę. Pierwsze dwa lata gierka była spoko. Później po wprowadzeniu pewnych patchy, niestety bez item shopu, dochodziło do takich sytuacji, że ludzie po prostu potrafili samotnie przejmować forty, czyli tak zwany siege, gdzie po prostu wychodzili jeden na dwudziestu, jeden na trzydziestu i potrafili ich zabijać bez pierdnięcia, tak, bez mrugnięcia okiem. No i w tym momencie sobie stwierdziłem, no ej, no sorry, no ale po co grać coś takiego, skoro gościu zabija mnie na strzała, a ja praktycznie mu nic nie mogę zrobić. Więc Szukałem kolejnej gry. I kolejną grą, jaką było, to było Lineage. Oczywiście grałem wcześniej jeszcze w Lineage, ale nie wspomniałem o tym, gdyż to były tam prywatne jakieś serwery. I nie było tam sensu, to po prostu pobijałem tam jakieś sobie levele, pobiłem trochę, ale nie widzę, żeby o prywatnych serwerach wspominać, więc nie, nie jakoś nie, nie raczę tego, że tak powiem, dobrymi wspomnieniami prywatnych serwerów. Zawsze wolę grać na oficjalach, dlatego nie wspominam. No i w końcu Lineage dwa przyszedł na free to play, to sobie myślę, czemu by nie spróbować. No i tam były moje, że tak powiem, pierwsze epickie oficjalne siege z moim Feoh Wizardem, bo wtedy zaczął się akurat patch właśnie z tym odrodzeniem, że tak powiem, ascen, nie pamiętam jak to się już nazywa, wybaczcie, ale już tak dawno było, że właśnie było, robiło się na przykład, bo ja byłem Spellslingerem i wtedy robiło się Feoh Wizarda i ten patch już właśnie się nie, nie pamiętam jak się nazywał. Grałem na E U i Nova na serwerze Aria, który później, po moim zaraz odejściu, chwilę później, przemienił się, połączył się z Corem, tym głównym serwerem. Też było fajnie, nie powiem, że nie. Miło wspominam co niektórych ludzi, miło wspominam co niektóre gildie. W szczególności nigdy nie zapomnę sytuacji, w której jeden z tanków, nasz najlepszy gildiowy tank, który po prostu był, niby miał się za miano takiego Uber Pro Coxa, jak on to mówił, z Feochem jak on walczy, to nawet nie musi używać shotu, bo wiadomo, shoty w Lineage, jeżeli graliście, wzmacniały atak i w ogóle. To ja mówię sobie, no dobra, no taki, taki kozak jesteś, poczekaj, ja wyleweluję, bo wtedy miałem dziewięćdziesiąt, ja miałem dopiero osiem cztery. Ledwo co wylewelowałem Feocha na osiem pięć i on miał już ten gear top R, tak zwane apokalipsy i inne, ja dopiero byłem w S-kach, no i przyszło, że po prostu spotkaliśmy się przed grindowaniem, czekaliśmy na jakiegoś gościa, bo wiadomo, tam rządziły C P, no i po, on tam mówi, no to daj mi duela, nie, ja tam wiesz, nie będę shotów używał, nie będę praktycznie tam skillów. Pierwszy raz dostał wpierdol totalnie. Kurwa, no dobra, używam shotów. Drugi raz dostał wpierdol totalnie. Hmm. Mówi, o poczekaj, bo ty się bufujesz przed walką, to szukałem trzeci, dostał czwarty. Cała gildia go wyśmiała i później chyba też zrezygnował z gry. Jego świat się załamał i postanowił grać chyba tylko i wyłącznie na P V, P V E, już P V P więcej nie wszedł. Tego nigdy nie zapomnę. No dobra, co tam po Lineage'u? Po Lineage'u przyszło cześć. Yy, przyszedł czas na Aiona, który też wystartował w wersji free to play. Tam osiągnąłem dość sporo, powiem wam, miałem swojego, że tak powiem, sorca po stronie Aelios, grałem na Anuharcie.
Yy, wersja europejska, oczywiście od Gameforge'a. I byłem w gildii Shinigamis, która przez dłuższy czas dominowała, że tak powiem, tą stronę z serwera. Byliśmy ciągle w top jeden, więc coś tam jakieś osiągnięcia mam. Jednak z Aiona zrezygnowałem tylko i wyłącznie dlatego właśnie, że nie ma tam żadnego konkretnego dla mnie P V P. Wszystko opiera się na tego. Masz do wyboru albo Siege'a, albo szukanie sobie po mapach i latanie przeciwników, co nie było dla mnie zbyt fajne, a arena, można, można, na arenę można było tylko wchodzić raz dziennie, więc śmiech na sali. Stwierdziłem, że ja wyma- wymagam właściwie od gry już czegoś więcej w wymiarach P V P i zergowanie nie jest dla mnie, wolę jednak właśnie te arenowe, bardziej zorganizowane rzeczy. Dlatego postanowiłem spróbować WoWa. Jednak WoW jakoś po prostu, hmm, no cóż, niby jest fajny, tak, ale nie miałem właściwie z kim grać. Mieliśmy z założenia dobrą paczkę, która się po miesiącu rozpadła. No i na tym zakończyła się moja przygoda z WoWem praktycznie. Razem z nimi odszedłem do innej gry. A tą grą miała być Tera Online. Serwery europejskie, znów Gameforge, serwer Ishara, o ile dobrze pamiętam. Tam miałem swojego Sorcka oczywiście. I od tej gry właściwie chyba zaczynałem nagrywanie na YouTube'a, ale tego drugiego. Jeżeli chcecie znaleźć, to wam podam teraz link, tutaj będzie, to będzie w ogóle nagrywanie na YouTube zacząłem. I to będzie, poczekajcie, Dragon Mage P V P na YouTubie. To są moje filmiki właśnie z P V P. Tutaj to był taki mój właśnie ogólny kanał, właściwie pierwszy kanał, który miał zadanie po prostu być taki właśnie też mini pamiętnikiem mojego P V P, jak sobie radziłem, jak to fajnie wszystko wyglądało. No ale później stwierdziłem, że jednak wolę zrobić coś bardziej dla Polaków niż dla takiej ogólnej widowni, bo tam było bez komentarzy, bez niczego, po prostu wrzucałem podkład muzyczny i to tyle było mojej pracy. Nawet nic nie musiałem zrobić, to było bardzo łatwe, szybkie i przyjemne. No ale to przygoda z Terą zakończyła się też tylko po to, dlatego że był tam jeden Battleground Arena, w którą nikt nie grał. I wtedy zakończyłem tam przygodę. Później Neverwinter Online. Nic ciekawego, powiem wam szczerze, wbiłem tylko do sześćdziesiątki, gdyż historia była ciekawa. Okazuje się, że P V P tam nie istniało, więc rezygnuję z gierki. No i przyszedł wielki czas Guild Warsa dwójki, tej gry, której po prostu zakupiłem. Znalazłem świetnych ludzi, do, z którymi co niektórymi gram nawet do tej pory. Praktycznie dwa lata spędziłem w tej grze, może nie ciągle grając, ale pierwsze pół roku to było tylko i wyłącznie P V P.
To była masakra. Pierwsza gra, która wymagała naprawdę skilla ponad geara, jak ja to mówię, czyli po prostu tam gear się nie liczy, tak? Liczy się tylko wasze zgranie drużynowe i twój skill. Tak mi się to po prostu podobało. Jednak po pierwszym pół roku wszystkie teamy zauważyły, że arena olewa P V P i zrezygnowały z gierki. To, co są teraz te pozostałości, to są namiastki tego, co było właściwie kiedyś. Nie ma już tych prawdziwych teamów, które naprawdę robiły miazgę, które fajnie się oglądało, z którymi nawet się fajnie grało. Parę teamów, w paru teamach byłem i naprawdę przeciwko tymi topowymi, bo oczywiście nie byłem w tych topowych, grało się mega, mega koksiarsko i było fajnie. I do tej pory nawet Guild Warsa zajrzę, jak pewnie widzicie, jak są tu większe patche. A teraz znaczy czas na White Stara, gdzie w końcu mamy tam jakieś arenki dwa na dwa, trzy na trzy. Mam nadzieję, że zatrzymam się na dłużej. No i co? To była taka moja krótka historia właśnie i jak wyglądało moje życie w M M O R P G-ach. Na koniec bym mógł jeszcze wspomnieć o bardzo ważnej grze, która też zmieniła, zmieniła moje podejście oczywiście do America's Army. Jest to nie właśnie R P G, dlatego to wrzucam na koniec, jednak tutaj zaczęły się w tej grze właśnie pierwsze moje takie poważniejsze turnieje eslowe, jakieś turnieje nawet międzynarodowe, braliśmy udział, w, pamiętam, w europejskich, y, tu, w europejskim turnieju jakimś, w którym zajęliśmy bodajże, y, czwarte miejsce. Jeżeli pytacie, co to America's Army, jest to po prostu M M O F P S. Teraz wyszła czwarta wersja Proving Ground. My graliśmy akurat w dwójeczkę od patcha dwa pięć do dwa osiem jeden. Progresy, spoko, progresy, hawki, fazery, orzeszki, Kleo, sneakersy, gryzliki i inne gamonie. Pamiętam was doskonale, także spoko, fajnie, zajebiście się z wami grało. No i właśnie jak wspomniałem, raz udało nam się tak fajnie zająć czwarte miejsce. Pod szyldem chyba wtedy byliśmy Aspery Multigamingu, takiego większego. No i to by było na tyle, także to była mój taki mały specjal na tysiąc widzów, moja historia M M O. Jeżeli wam się spodobało, fajnie, jeżeli nie, to chociaż sobie pogadałem, gdyż nigdy jeszcze nie miałem takiego mini vloga. To jest pierwsze takie, takie moje pierwsze podejście właściwie do tego, także trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, do kolejnego tysiąca.